Krzysztof Zalewski, Kwiat Jabłoni oraz duet Andrzej Smolik, polski producent, oraz Kev Fox, brytyjski songwriter. To gwiazdy tegorocznych czterdziestych czwartych Dni Pabianic.
Mur taki jak w Berlinie kiedyś stał, może podzielić miasto, ale wciąż go nie widzą ptaki. Wiadomości straszą, że wyłączą jutro sens.
Trudno zrozumieć to, lecz takie życie już jest. Dziś jesteś, a jutro nie. To trochę dobrze i źle, trochę dobrze i źle. Jak kometa na niebie miga nam świat. Żyjemy tak mało lat i trochę ciebie mi brak, trochę ciebie mi brak.
Impreza odbędzie się w sobotę trzeciego września na polu golfowym A and A Arkadia oraz w pasażu handlowym i na parkingu Centrum Handlowego Tkalnia. Do wspólnej zabawy zapraszają Urząd Miejski, Miejski Ośrodek Kultury oraz Centrum Handlowe Tkalnia i Grupa A and A. O atrakcjach, jakie czekają na Państwa tego dnia, opowiedzieli na konferencji prasowej organizatorzy tego wydarzenia. Jest ona dostępna na naszej stronie promok kropka p l. Ponadto informacje o święcie Pabianic można znaleźć na stronach internetowych i profilach facebookowych organizatorów oraz partnerów, jak również na plakatach rozwieszonych w mieście. W ramach Dni Pabianic odbędzie się również Narodowe Czytanie. Do udziału w akcji zaprasza Miejska Biblioteka Publiczna.
Jak co roku zapraszamy Państwa bardzo serdecznie, tym razem do Miejskiej Biblioteki Publicznej przy ulicy Świętego Jana w godzinach od ósmej do dwunastej na Narodowe Czytanie. Tegorocznym właśnie utworem, który będziemy czytać w ramach tego Narodowego Czytania, będą ballady i romanse Adama Mickiewicza. Bardzo serdecznie zapraszamy. Myślę, że warto przynieść też swój egzemplarz, który mam nadzieję będziemy mogli podstemplować Państwu na pamiątkę tego wydarzenia.
Czytać, jak przyznała dyrektor placówki, można będzie również przed placówką.
Planujemy dla Państwa wyjątkową wystawę, która zacznie się już na chodniku. Stamtąd będziecie Państwo mogli zobaczyć, myślę, że utwory, fragmenty utworów Z ballad i romansów Adama Mickiewicza. Myślę, że będą to utwory, które niekoniecznie często czyta się na lekcjach języka polskiego, bo ballady i romanse to jest zbiór utworów. Więc drodzy Państwo, myślę, że sobota trzeciego września warto przyjść do biblioteki przy Świętego Jana dziesięć.
Teraz pozostałe zapowiedzi najbliższych wydarzeń. W nowym sezonie kulturalnym rusza cykl spotkań z ciekawymi podróżnikami. Na pierwsze Klub Podróżnika P T T K i Miejska Biblioteka Publiczna zapraszają w piątek drugiego września. Gościem pierwszego powakacyjnego spotkania będzie Ewa Marczewska. Podróżniczka ze Zgierza opowie o tegorocznej wyprawie do egzotycznego Ekwadoru. Ponadto podczas prezentacji nastąpi uroczyste podsumowanie stu pięćdziesięciu spotkań Klubu Podróżnika P T T K. Piątkowe spotkanie zatytułowane Ekwador – wakacje pod wulkanami rozpocznie się o godzinie osiemnastej trzydzieści w Galerii Ex Libris Miejskiej Biblioteki Publicznej. Wstęp jest wolny. Trwa Festiwal Kultury Żydowskiej organizowany przez Stowarzyszenie Forum Odpowiedzialnych Pabianiczan. Wydarzenie to, przypomnijmy, w minioną sobotę dwudziestego siódmego sierpnia zainaugurował spacer trasą wystawy plenerowej Tu byli, tu żyli, świat, którego już nie ma. Teraz czas na kolejne punkty festiwalu, które odbędą się w willi Mojżesza Żarskiego przy ulicy Sejmowej dwa. W niedzielę czwartego września o godzinie dziesiątej rozpoczną się warsztaty kuchni koszernej zatytułowane Chałka Humus Czulent, które poprowadzi Magdalena Jureńczyk. Na warsztaty obowiązują zapisy. Natomiast o godzinie osiemnastej odbędzie się panel dyskusyjny pod tytułem Żydzi i ich zagłada w polskiej pamięci historycznej z udziałem Konstantego Geberta, autora książki Ostateczne rozwiązania, ludobójcy i ich dzieło. We wtorek szóstego września o godzinie osiemnastej organizator zaprasza do udziału w panelu dyskusyjnym pod tytułem Nieznane fakty o żydowskim osadnictwie. Festiwal zakończą jedenastego września warsztaty kaligrafii hebrajskiej. Powoli dobiega końca Bloom Festival, druga edycja muzycznego wydarzenia w Afloparku. W ramach tegorocznej edycji od czerwca odbyło się kilka plenerowych koncertów wspaniałych wykonawców. Przed nami dwa ostatnie, trzeciego i osiemnastego września.
trzeciego września zapraszamy na ucztę fortepianową, to znaczy będzie grał e, uczeń i jego mistrz, czyli Wiktor Wahl i jego mistrz e, Wojciech Kubica. A na zakończenie mamy niezwykły e, koncert na gongach z efektami świetlnymi. Zaprosiliśmy na niego Korzeniowskiego Grzegorza który weźmie nas w kryształową podróż. Bardzo serdecznie zapraszamy. Na każdy koncert można przyjść ze własnym kocem, e, z całą rodziną i w tym pięknym otoczeniu przyrody spędzić z nami czas, ciesząc się bardzo kameralną muzyką i przemiłymi wieczorami, bo można też wtedy w Afloparku zobaczyć zachód słońca. Bardzo serdecznie zapraszamy. Przypominam, że bilety można kupić za każdym razem w naszej kasie biletowej i do zobaczenia.
Muzeum Miasta Pabianic włącza się w organizację trzydziestych Europejskich Dni Dziedzictwa, które przebiegać będą pod hasłem Połączeni Dziedzictwem. W ramach akcji pabianicka placówka, dla której będzie to dziewiąta edycja tego wydarzenia, przygotowała w dwie soboty dziesiątego i siedemnastego września kilka ciekawych atrakcji. Będą to spotkania dotyczące sztuki i tradycji ludowej w twórczości artystów polskich w dziewiętnastym i dwudziestym wieku oraz herbu naszego miasta. Współorganizator wydarzenia, Towarzystwo Miłośników Dziejów Pabianic, poprowadzi również konferencję poświęconą dziedzictwu Pabianic, które łączy wszystkich pabianiczan. I tak w sobotę dziesiątego września o godzinie piętnastej rozpocznie się spotkanie z doktorem Łukaszem Grzejszczakiem zatytułowane Złączeni dziedzictwem – motywy sztuki i tradycji ludowej w twórczości artystów polskich od dziewiętnastego do dwudziestego pierwszego wieku. Natomiast o godzinie szesnastej trzydzieści doktor Sebastian Adamkiewicz wygłosi prelekcję pod tytułem Co można wyczytać z herbu Pabianic. Oprócz tego w godzinach od dwunastej do siedemnastej muzeum zaprasza do bezpłatnego zwiedzania wystaw. Do udziału w ciekawych tematycznie wydarzeniach w nowym roku artystycznym zachęca Miejski Ośrodek Kultury.
trzynastego września o godzinie osiemnastej. Myślę, że wydarzenie, na które czekało bardzo dużo pań, zwłaszcza tych, które miały okazję zobaczyć dwie pierwsze edycje w dwa tysiące dziewiętnastym roku. No, z uwagi na pandemię mieliśmy przerwę, ale wracamy do gry, czyli trzynastego września casting do wydarzenia Jestem Kobietą i już tłumaczę, na czym to polega. Spotykamy się tutaj na sali widowiskowej Miejskiego Ośrodka Kultury w Pabianicach właśnie trzynastego września o godzinie osiemnastej i zapraszam wszystkie kobiety, bez względu na wiek, bez względu na sylwetkę, bez względu na przeżycia, doświadczenia. Także od lat osiemnastu do, jak ja to mówię, stu albo można i dalej. Wszystkie kobiety, które pragną zmierzyć się same ze sobą, czyli chciałyby tak naprawdę pokonać w sobie tego wewnętrznego cenzora, bardzo chciałyby pokazać, zrobić niespodziankę swojej rodzinie, najbliższym. I wtedy na tym castingu my spróbujemy, wyłonimy tak naprawdę około dwunastu pań, które w październiku wezmą udział w wydarzeniu Jestem Kobietą, część trzecia.
Na casting bardzo bym prosiła, ażeby przyjść w wygodnym stroju, jak najbardziej, wystarczy jeden. Natomiast zabra- zabieramy ze sobą dwie pary obuwia. Jedno sportowe, jedno bardziej eleganckie. Nie muszą to być szpilki, bo nie każda kobieta chodzi w tym momencie na obcasie. Ważne, żeby mieć to obuwie i spróbujemy wtedy, zaprezentują się po prostu na scenie. Wszystko też dokładnie wyjaśnię, jak to będzie dalej wyglądało. I jury <laughs> tutaj będzie na pewno bardzo miało trudny orzech do zgryzienia, dlatego że mówię, tak jak było ostatnim razem, prawie czterdzieści kobiet, które nas odwiedziło na castingu, my musieliśmy później wybrać te, które, którym udało się później być w drugiej części. Także bardzo gorąco zapraszam, dlatego że jestem kobietą, to jest trochę taki mój autorski projekt, który bardzo się cieszę, że mogę tutaj realizować w dwa tysiące dziewiętnastym gościnnie, a teraz już jestem tutaj z nami, już jestem w MOK-u w zespole, więc bardzo się z tego powodu cieszę i jest mi ogromnie przyjemnie, że ten, ta trzecia część Jestem kobietą będzie zrobiona, to już zdradzę, trochę w klimacie francuskim, czyli posłuchamy muzyki w wykonaniu właśnie w języku francuskim. Trochę będę się opierała na pewno na stylizacjach takich właśnie francuskich, paryskich, bo gdzieś bardzo to na pewno lubimy. Dodatkowe będą atrakcje, więc myślę, że szykuje się jak zwykle ogromne, przepiękne wydarzenie o kobietach, o tym, jak jesteśmy, jak każda z nas jest inna, ale dzięki temu wyjątkowa, jak każda kobieta ma swoje D N A i po prostu trzeba tylko nauczyć się to pokazywać. Czyli prostujemy się i śmiało przychodzimy trzynastego września na casting. Będę tutaj na Państwa, na Panie bardzo, bardzo gorąco czekała i zapraszam.
Kolejne dwa wydarzenia szesnastego września. Pierwsze z nich to koncert Wielka Sława to żart.
szesnastego września zapraszamy na bardzo, bardzo wyjątkowe wydarzenie. Będzie to śpiewająca rodzina Kaczmarek. Może nie dla każdego wiadomo, kim jest ta rodzina, chociaż jest bardzo uzdolniona i naprawdę warto, warto ich zobaczyć i posłuchać. To ja może przybliżę postać Adasia, bo Adasia to będziemy pewnie pamiętać, dwa tysiące szesnasty rok bodajże, kiedy miał lat trzynaście, wprowadził w osłupienie Agnieszkę Chylińską w jednym z znanych programów telewizyjnych. I warto, myślę, teraz przede wszystkim zobaczyć, jak się Adam zmienił, jak wyrósł i jak wspaniale śpiewa ze swoim bratem i ze swoimi rodzicami. Rodzina Kaczmarek szesnastego września o godzinie dziewiętnastej w Miejskim Ośrodku Kultury w Pabianicach. Bilety są dostępne na Kup Bilecik, także bardzo gorąco zapraszam, bo myślę, że to jest naprawdę coś, co warto, warto zobaczyć, usłyszeć, bo nie na co dzień mamy możliwość gościć tak wspaniałe osoby, jak właśnie rodzina Kaczmarek.
Drodzy Państwo, mamy dla Państwa bardzo ważną wiadomość. Śpiewająca rodzina Kaczmarek po raz pierwszy w Pabianicach. szesnastego września, piątek o godzinie dziewiętnastej, śpiewająca rodzina w Miejskim Ośrodku Kultury.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy serdecznie.
Koncert śpiewającej familii poprzedzi otwarcie wystawy pod tytułem Droga autorstwa pabianiczanina Filipa Holaka.
Wernisaż prac Filipa Holaka, Droga, już tak naprawdę wkrótce u nas, szesnastego września o godzinie osiemnastej uroczyste otwarcie, także bardzo gorąco zapraszamy. Młody artysta, w tym momencie na czwartym roku Łódzkiej Akademii Sztuk Pięknych i warto, myślę, zobaczyć, czym tak naprawdę, dlaczego w ogóle powstały te prace, bo Droga to inspiracja, jaka stworzyła się, kiedy jeździł codziennie tutaj z Pabianic do łódzkiego A S P i obserwował ludzi, obserwował to, co się wokół dzieje i właśnie to stało się dla niego inspiracją do tego, żeby powstały tak piękne obrazy. Wystawa będzie w Galerii Miejskiego Ośrodka Kultury w Pabianicach do dwudziestego ósmego października. Natomiast myślę, że na wernisażu, na otwarciu miło będzie, jeżeli Państwo zechcą do nas tutaj dołączyć i poznać przede wszystkim młodego artystę, bo myślę, że bardzo wyjątkowo opowie o dokładnie, szczegółowo o tym, dlaczego właśnie tak tworzy, tak maluje i co tam jeszcze ciekawego, czym nas jeszcze tak naprawdę zaskoczy.
Jak zawsze w naszym programie oferta Kina Tomi, które na rozpoczęcie tegorocznego roku szkolnego zaprasza na premiery. Pierwsza z nich to komedia Kryptonim Polska. Gdyby nie kontuzja, Staszek byłby dziś gwiazdą ekstraklasy. Gdyby nie złamane serce, Pola nadal mieszkałaby w Warszawie. Gdyby nie przypadek, prawdopodobnie nigdy by się nie spotkali i nie doszłoby do wydarzeń, o których będzie mówił cały kraj. Ale co się stało, to się nie odstanie i tak oto zaczyna się prawdziwa jazda bez trzymanki. Bo on to miejscowy zadymiarz i narodowiec z grupy Romana. Ona zaś aktywistka i uosobienie wszystkiego, z czym Staszek i jego radykalni kumple poprzysięgli walczyć. Czy ich miłość ma jakiekolwiek szanse i sens? Trudno powiedzieć, jeszcze trudniej przewidzieć, lecz to, co zaczęła strzała Amora, skończy się prawdziwą lawiną komicznych zajść, w których udział wezmą media, politycy, zagraniczni goście, jeden dziarski ksiądz i masa osób z totalnie różnych parafii.
Druga premiera to film Szczęścia chodzą parami. O tej komedii romantycznej mówiliśmy już w ubiegłym tygodniu, ponieważ kino serwowało pokazy przedpremierowe. Malwina, w roli której zobaczymy Weronikę Książkiewicz, to przebojowa projektantka samochodów, która zakochuje się w Brunonie, którego gra Michał Żebrowski. To wzięty terapeuta par, który choć potrafi uratować każdy związek, to jego własne historie miłosne tworzą serię spektakularnych katastrof. Przystojny i zabawny mógłby być mężczyzną marzeń, gdyby nie to, że na kobiety działa jak czarny kot. Sprowadza na swoje wybranki pecha, który z hukiem kończy najbardziej płomienny romans. Nieświadoma ryzyka Malwina ulega jego czarowi od pierwszego wejrzenia. Mimo że w jej życiu rozpoczyna się seria niefortunnych zdarzeń, Bruno nie zamierza się tym razem poddać. Aby uratować miłość swojego życia, musi znaleźć przyczynę swoich sercowych porażek. Nie uda mu się to jednak bez odrobiny szczęścia. Ponadto szóstego września w kinie Tomi retransmisja letniego koncertu z Maastricht dwa tysiące dwudziestego drugiego André Rieu. Będzie to trzeci, przedostatni z czterech zaplanowanych pokazów. Uwielbiany przez Pabianiczan, najpopularniejszy na świecie kinowy show powraca. Po długich dwóch latach André Rieu i jego magiczna orkiestra Johanna Straussa wracają na piękny rynek w Maastricht, rodzinnym mieście maestra, by znów wystąpić na żywo przed stęsknioną publicznością. Na kolejny show holenderskiego króla walca złożą się nie tylko największe przeboje muzyki klasycznej, ale też evergreeny muzyki popularnej. Oczywiście nie zabraknie błyskotliwych i romantycznych walców. Jak zawsze wystąpią niesamowici goście. Kogo tym razem zaprosił André? Przekonać się będzie można o tym we wtorek szóstego września o godzinie osiemnastej podczas magicznego koncertu André Rieu pod tytułem Niech znów nastaną szczęśliwe dni. Kino zaprasza na pełną muzyki, tańca i humoru zabawę.